Another line up, another downfall, but we stand up again. Another wrong turn, one more time heavy, one more time guilty. Show me how to cope. Show me how to forget that we did something that we can't bury. Doesn't matter if we close our eyes. We did something that I can't carry. So tonight.
Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i Nuri oczywiście.
I ja.
Słuchajcie, dzisiaj witamy się z Wami z bardzo dobrym humorem, bo jest 1 czerwca i nie chodzi mi tutaj o Dzień Dziecka w Polsce. No oczywiście my też się dzisiaj bawimy jak dzieci, ale 1 czerwca to data, która w Turcji oznacza, powiedzmy, koniec pandemii. Wiadomo, że sprawa cała z wirusem jeszcze się nie skończyła, ale od dzisiaj większość rzeczy jest w Turcji otwarta, skończyły się zakazy, można sobie wychodzić już na plażę, do parków, na promenadę. Otwierają się też restauracje, kawiarnie i tak dalej, więc wracamy do żywych. No i też dzisiaj postanowiliśmy się z Wami przywitać z takiego pięknego miejsca na łonie natury. Może jeżeli oglądaliście vlog z zeszłego roku ze skaczących rybek inci kefali, tu daję linka, to już widzieliście to miejsce. W tym roku też tu przyjechaliśmy. Co roku tutaj pięknie kwitną maki i inne polne kwiaty. Zaraz Wam pokażę okolice. No i za chwilę też chyba podjedziemy zobaczyć, czy rybki skaczą w tym roku.
Tak.
Skoro już można. No dobra, to widzimy się za chwilę. Zobaczcie, tak to wygląda w całości. Tam w oddali nasze piękne jezioro Van. A tutaj wszędzie wkoło tyle kwiatów.
Okej, przyjechaliśmy do miejsca zwanego Balık Bendi. Rybki oczywiście skaczą, fruwają, zaraz wam to pokażę. Przyjechaliśmy sobie tym razem tak po prostu tylko tutaj odpocząć i chciałam też zobaczyć, czy faktycznie ludzie już korzystają z tego, że jesteśmy znowu wolni i czy piknikują. Oczywiście tak, już wam pokazuję. A o rybkach dzisiaj mówić nie będę, bo jeżeli interesuje was to zjawisko, no to sobie zobaczcie koniecznie film z zeszłego roku. Tam szczegółowo o tym wszystkim opowiadam. Dzisiaj mogę wam tylko powiedzieć, że rybki te nazywają się inci kefali i są to rybki, które co roku tutaj skaczą pod prąd rzeki, żeby udać się na tarło i wygląda to właśnie tak, jakby fruwały, takie zjawisko.
No.
Zobaczcie, już wam pokazuję, ile jest ludzi, jak okolica wygląda.
Erimiş.
<laughs> Trochę ludzi jest. Nawet ktoś tam robi grilla. A tutaj zdjęcia rybek, zaraz tam podejdę, wam pokażę, jak skaczą.
My wykręciłeś?
No.
Pan gdzie?
No. Zobaczcie, a tam mamy konika. Ciekawe, czyj to koń. Tak sobie po prostu przyszedł.
Leży jeszcze tam małe.
Ale piękny. I leży mały źrebak.
Patrz, cicha.
O, malutki pije mleko. O, więc nawet konia znaleźliśmy.
<laughs>
Ja nie wiem, czy to jest koń tutaj właścicieli.
Koń i źrebak.
Koń i źrebak.
No.
No, uroczy widok. Tyle razy już tu byliśmy, nie było nigdy tego konia, nie wiem. No ja obstawiam, że właściciela, bo kto no, nikt by sobie tak z koniem i jeszcze źrebakiem tu chyba nie przyszedł.
No nie wiem. No i tu przyjemnie tak.
Przyjemnie i sporo ludzi piknikuje. No, powiem wam, że czuję się już dzisiaj naprawdę zupełnie normalnie, jakby cała ta sytuacja już się skończyła. Od razu lepiej, co?
No jeszcze trochę i
Będzie całkiem normalnie.
będzie. Tak.
Znaleźliśmy jakąś polną drogę. Zaraz wam ją pokażę i zobaczcie, dokąd tutaj przyszliśmy. Taką jakąś przyszliśmy drogą między tymi krzakami. I zobaczcie ten widok. Tu jest właśnie ta rzeka, którą przed chwilą widzieliście z rybkami. Zobaczcie to. Wow.
I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high.
Czyli tutaj ta rzeka wpada do jeziora.
Nie wiem, czy będzie widać, ale tu chodzą barany. Tak wysoko pod górą.
Ale jakie one dźwięki wydają, nie wiem, czy to będzie słychać. Teraz musimy wrócić znowu tą samą drogą przez krzaki. No. Taka droga. I płoty kolczaste. Co to jest?
Mrówki jak pracują. Widzisz?
Mhm.
Cały czas, kurde, nie odpoczywają chwilę.
Idziemy.
No dobrze, pochodziliśmy sobie tutaj, zobaczyliśmy, jak w tym roku, w tym sezonie wygląda. Teraz jedziemy coś zjeść. Inne knajpy jeszcze się szykują, nie wszystko jest otwarte. No to zjemy köfte z autobusu. Taki autobus. Zobaczymy, czy köfte dzisiaj serwują. A tutaj mamy tył tego autobusu. Siedzimy przy samym jeziorze. I tu jest jeszcze jedna część tej knajpki. U góry też można siedzieć. No. Czekamy na jedzonko. Odkażanie rąk przed jedzeniem. Kolonią. Daj tu bliżej, pokażę. Woda kolońska. Ładnie pachnie.
Mhm. Super.
Mamy już nasz chlebek z köfte. Te papryczki pewnie będą ostre, co?
No, ja lubię.
To smacznego. Afiyet olsun.
Dzięki.
Promenada nad jeziorem. Wreszcie otwarta. Nareszcie można chodzić <laughs> bez troski o mandat. Ale zobaczcie, jakoś się ludzie nie rzucili. Nikogo nie ma, tylko my chodzimy. Chyba że po prostu już jest ta godzina. Ale jest przyjemna pogoda.
Merhaba.
Naprawdę dzisiaj pogoda przyjemna, bardzo ciepło. Ponad 20 stopni, ale w słońcu dużo więcej chyba. Co się śmiejesz?
Tak. No bo myślałem, że będziesz kręcić merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku.
No to już było. No teraz już się pomału robi chłodniej, bo zachodzi słońce. Ale cały czas jesteśmy w krótkim. Bardzo przyjemnie się spaceruje. Jeszcze chciałam wam dać znać tylko, bo nie dałam, co jedliśmy tam keftę. Widzieliście, jak jedna porcja wyglądała. Dwie takie porcje i dwie puszki napoju. Wszystko kosztowało 29 lir. No. Spacerujemy jeszcze trochę. Się wystraszyliśmy. Tak chodzimy, nagle coś zaczęło miauczeć. A to tutaj ten typ się schował.
Teraz akurat taka fajna pora. Wszędzie jakieś roślinki. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. Na końcu promenady jakiś taki dym. No nie wiem, coś się pali chyba. No nie wiem, coś tam się pali. Czy palą coś na polach. Takie dzisiaj będzie zakończenie.
Nie mogę patrzeć.
To już w ogóle widać.
Ja was nie widzę, ale...
Ja też nie. No, to chcieliśmy nagrać już zakończenie.
Gdzie jest kamera?
Bo już <laughs> tam gdzie słońce, tam gdzie nie widzisz. Bo już będziemy się zbierać do domu. Więc jeżeli wam się podobał dzisiaj ten vlog, to zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie. No, a my spadamy.
Tak.
<laughs> To do zobaczenia w następnym filmie. Görüşürüz!